Jest słoneczny jesienny dzień. Do stanowiska kierowania komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie wpływa zgłoszenie.
Straż Pożarna w Częstochowie, Aspirant Adamczyk, proszę.
Dzwoniąca kobieta informuje, iż mąż pół godziny wcześniej poszedł się kąpać do łazienki, ona zajęła się dzieckiem, które po kąpieli rozbolała głowa i wymiotowało.
Spokojnie, proszę pani, proszę powiedzieć, co się stało. Mąż jest zamknięty w łazience. A ma pani kontakt z mężem? Rozumiem. A czy posiada...
Dyżurny, przyjmując zgłoszenie, ustala, iż woda w łazience jest podgrzewana piecykiem gazowym. To typowa sytuacja, która od razu nasuwa podejrzenie zatrucia tlenkiem węgla.
Zgłoszenie przyjąłem, wysyłam jednostki.
Częstochowa 998 udaje się do zdarzenia, podejrzenie zatrucia tlenkiem węgla. Odbiór.
Przyjąłem odbiór.
Przybyłe służby niestety potwierdzają przypuszczenie. W pomieszczeniu łazienki panuje śmiertelne stężenie tlenku węgla.
Każdego roku w naszych mieszkaniach i domach powstaje kilkadziesiąt tysięcy pożarów i kilka tysięcy zdarzeń, gdzie dochodzi do emisji tlenku węgla. Nasz dom jest miejscem, w którym każdy z nas czuje się najbezpieczniej. Pomimo tego to właśnie tam ginie największa liczba osób, a ofiarami pożarów są najczęściej ich sprawcy. Tlenek węgla to bardzo trujący gaz, nie jest on wyczuwalny przez ludzkie zmysły.
Dzień dobry, sezon grzewczy znowu w pełni. Dużo osób skorzystało z usług?
Dzień dobry. Wiele osób korzysta, ale niestety ciągle za mało. Kominiarze przypominają o corocznych przeglądach mieszkań, sprawdzanie przewodów kominowych, wentylacyjnych, spalinowych. Powinno się odbywać raz do roku przegląd. Czyszczenie przewodów kominowych, dymowych 4 razy do roku, spalinowych 2 razy do roku, no i wentylacyjny raz.
Tlenku węgla nie zobaczysz, nie usłyszysz, nie poczujesz. Dlatego Państwowa Straż Pożarna rekomenduje instalowanie czujek dymu i tlenku węgla. By uniknąć sytuacji niebezpiecznych, nie zatykaj kratek wentylacyjnych. Pamiętaj o rozszczelnieniu okien i wietrzeniu pomieszczeń. Na dobrą wentylację zwróć szczególną uwagę w pomieszczeniach, w których znajdują się urządzenia grzewcze.